Dzień dobry, dzisiaj kolejna część. Tak jak obiecałam, jeśli się jeszcze nie znamy, to nazywam się Monika Gaweł, jestem neurologopedą i ten kanał tworzę dla moich pacjentów, a przy okazji jeszcze wiele osób korzysta, co mnie niezmiernie cieszy. Także dzisiaj będziemy również wybierać słowo niepasujące, natomiast trochę będzie trudniej, bo już nie będzie tego, tej podpowiedzi w postaci zakreślonych kolorem słów, które pasują. Zobaczmy, co mamy dzisiaj. A dzisiaj mamy taki zestaw. Przypominam, osoby, które mają problem ze startem, powtarzają po mnie. Osoby, które mają inne problemy, ćwiczą razem ze mną. Dobrze, słońce, rower, księżyc, ziemia, gwiazda. Jeszcze raz. Słońce, rower, księżyc, ziemia, gwiazda. Który wyraz nie pasuje? Słońce należy do Układu Słonecznego. Rower to jest narzędzie komunikacji, środek transportu. Księżyc należy do Układu Słonecznego. Ziemia należy do Układu Słonecznego. Gwiazda należy do Układu Słonecznego, tak? Który wyraz nie pasuje? Tak, nie pasuje rower. Rower nie należy do Układu Słonecznego. Czytamy kolejne wyrazy. Ryba, kaczka, drzewo, kurczak, żaba.
Jeszcze raz. Ryba, kaczka, drzewo, kurczak, żaba. Który wyraz nie pasuje? Ryba może się przemieszczać. Kaczka może się przemieszczać. Drzewo nie może. Kurczak może się przemieszczać. Żaba może się przemieszczać. No nie wiem, czy mogę użyć tutaj słowa, że to są zwierzęta. Chyba mogę. Żaba to zwierzę. Kurczak to zwierzę. Kaczka to zwierzę. Ryba to zwierzę. A drzewo? Nie. Drzewo to nie jest zwierzę. Kolejne wyrazy. Muzyka, film, teatr, widelec, koncert. Jeszcze raz. Muzyka, film, teatr, widelec, koncert. Który wyraz nie pasuje? Muzyka, no to jest kultura wyższa. Film, dobry film, też. O, rozrywka, to będzie kategoria rozrywka. Teraz mi przyszło na myśl. Eee, czyli tak, muzyka należy do rozrywki, film należy do rozrywki, teatr to jest rozrywka, widelec to nie jest rozrywka, koncert, rozrywka. Nie pasuje widelec.
Kolejny zestaw. Szpital, apteka, gabinet, przychodnia, jabłko. Jeszcze raz. Szpital, apteka, gabinet, przychodnia, jabłko. Który wyraz nie pasuje? Zobaczmy. Szpital, apteka, gabinet, na przykład logopedy albo lekarza, przychodnia, to wszystko jest związane ze zdrowiem. A jabłko to po prostu owoc. Dobrze. Ostatni przykład. Czytamy. Laptop, telefon, but, tablet, komputer. Laptop, telefon, but, tablet, komputer. Który wyraz nie pasuje? Laptop to jest elektronika. Telefon to jest elektronika. But to nie jest elektronika. Tablet, elektronika. Komputer, elektronika. Te wszystkie wyrazy zaznaczone na żółto potrzebują mieć prąd, prawda? A but, but nie potrzebuje mieć prądu. E, na szczęście. <laughs> Kochani, do zobaczenia w poniedziałek. No już powolutku święta się zbliżają, także odpocznijcie. Na święta ja zazwyczaj nie daję ćwiczeń na kanale, tylko to jest taki czas, żeby odpocząć, bo odpoczynek też jest ważny.
I praca małymi kroczkami. Także to są takie dwie rzeczy, które niby nic, a jednak coś. Na kanale jak zwykle o siódmej rano w każdy poniedziałek nowy filmik, także do zobaczenia.